Cały taki dom, jeżeli wyceniasz tą pracę, to jesteś w stanie od razu oszacować, ile potrwa wykonanie takiego ocieplenia? Jakbyś podał jakiś przykład?
No generalnie, jeśli wszystko idzie dobrze, to taki metraż 150-200 metrów to za dzień udaje się wykonać. Wszystko zależy od dostępu, bo jeśli to jest łatwy dostęp, bez rusztowań, bo czasem też tak bywa, no to spokojnie w jeden dzień. Jeśli mamy podzielone pokoje, dużo zabezpieczeń czy rusztowania, no to jest czasochłonne i tutaj w tym wypadku tutaj spędzamy 2 dni na spokojnie.
Ile beczek wchodzi na taki dom? Ile tutaj wejdzie?
To dopiero się okaże, wiadomo, że gdzieś tam przyjmujemy jakąś wydajność, zakładamy ją na etapie kalkulacji wyceny, ale tak de facto ile zużyliśmy materiału, no widzimy niestety na sam koniec pracy po liczniku zużycia materiału. No 4 nie wejdą, ale, znaczy mówię o dwóch składnikach, ale 2 już poszły, więc jeszcze troszkę.